Dzień dobry. Na wstępie chciałbym bardzo podziękować Wam wszystkim, którzy słuchacie tych podcastów, którzy zostawiacie ślady pod odcinkami w postaci łapek w górę, w postaci subskrypcji, w postaci komentarzy. Jest to dla mnie bardzo, bardzo cenne. Za wszystkie te ślady Waszej obecności serdecznie dziękuję. 1 listopada 1775 roku żaden z mieszkańców Lizbony nie wiedział, że stanie się bohaterem wielkiej tragedii. W tym oto dniu Lizbonę nawiedziło potężne trzęsienie ziemi. Fale tsunami zalały miasto, tam gdzie nie pojawiła się woda, wybuchały pożary. Całe miasto zostało praktycznie doszczętnie zniszczone. Mało tego, 1/3 mieszkańców Lizbony w tym dniu poniosła śmierć, a śmiertelnych ofiar było 90 tysięcy. I właśnie wtedy wielu filozofów europejskich, w tym Wolter, trzęsienie ziemi w Lizbonie, tę tragedię uznało za dowód nieistnienia Boga. Dzisiaj nie wydaje się nam to niczym dziwnym. My, współcześni ludzie Zachodu, bardzo często udowadniamy nieistnienie Boga istnieniem zła, albo inaczej mówimy, fakt, że istnieje zło na świecie, dowodzi, że Boga nie ma. Wtedy jednak wydarzyło się coś niezwykłego, coś zupełnie nowego. Owszem, wcześniej już ludzie obwiniali Pana Boga za niezawinione zło, obwiniali go o nieingerowanie w bieg wydarzeń, nienaprawianie zła, ale nikt nigdy wcześniej nie wysnuł takiej oto myśli. Istnienie zła dowodzi nieistnienia Boga. Jeszcze inaczej, wcześniej, gdy człowieka spotykało jakieś niezawinione, niezrozumiałe cierpienie bez wyraźnych powodów, nikt nie myślał, że takie powody nie istnieją. Po prostu podchodziliśmy z większą pokorą do zrozumienia świata. XVIII wiek jednak zmienił wszystko. Człowiek uwierzył, że jego umysł, jego rozum jest w stanie wszystko pojąć i wszystko wyjaśnić. Reformator Kościoła Marcin Luter pisał o teologii chwały i teologii krzyża. Zacytuję. Nie zasługuje na bycie teologiem ten, kto patrzy na niewidzialne rzeczy Boże tak, jakby były one wyraźnie dostrzegane w rzeczach, które zostały uczynione.
Lecz zasługuje, by nazwać go teologiem ten, kto pojmuje widzialne i jawne rzeczy Boże postrzegane poprzez cierpienie i krzyż. Tak, brzmi to skomplikowanie, zdaję sobie z tego sprawę. Spróbuję wyjaśnić. Marcin Luter mówi, iż nie zasługuje, to ważne słowo, nie zasługuje na miano teologa osoba, która zbytnio upraszcza rzeczywistość. Na czym to uproszczenie miałoby polegać? Na przykład komuś dobrze się powodzi, ma fantastyczną rodzinę, dużo pieniędzy, dobrą pracę i taki teolog wyciąga wtedy wniosek. O, Pan Bóg lubi tego człowieka. Czyli to, co widzą moje oczy, jest odzwierciedleniem Bożych planów, Bożej przychylności, Bożego błogosławieństwa względem życia tej osoby. Absolutnie nie. Marcin Luter był wyznawcą teologii krzyża, czyli to, co widzimy, nie jest jednoznacznym i prostym odzwierciedleniem Bożych dróg, Bożych planów. Najlepszym tego wyrazem i przykładem był sam Pan Jezus Chrystus, który przecież był doskonały, który przecież doskonale wypełniał Bożą wolę tutaj na ziemi, kochał swojego Ojca, służył Mu z całych sił i jak gdyby za to nienaganne życie spotyka go kara. Kara w postaci odrzucenia, niezrozumienia, w końcu ukrzyżowania i śmierci. Może więc być tak, że czasami widzimy rzeczy straszne, okrutne, niesprawiedliwe i trudne i właśnie w nich albo poprzez nie objawia się Boża wola, Boży plan, który ma do czegoś lepszego, dobrego doprowadzić. Obiecałem, że tłem do rozważań o złu, bólu i cierpieniu będzie historia o synu marnotrawnym, tak przynajmniej ją wszyscy znamy. Opowiada ona o ojcu, dwóch synach, młodszym, starszym, o młodszym, który postanowił wziąć część swojej należności, jeśli chodzi o spadek, i ojciec mu daje ten spadek, wyrusza gdzieś w świat do dalekiego kraju, roztrwania cały swój majątek, źle mu się wiedzie, postanawia wrócić do ojca, przeprosić, czyni tak, jak postanawia. Ojciec przyjmuje go, nie wypominając mu przeszłości i tego, co złego wydarzyło się w jego życiu. Przyjmuje go z miłością, otwartością, na co starszy brat jest bardzo, bardzo obrażony, niezadowolony, że właśnie z takim niesprawiedliwym przyjęciem Spotyka się syn marnotrawny. Ale jest tło tej historii, bo Jezus tę historię opowiada słuchaczom, więc ruszajmy z historią o ojcu i dwóch synach, tak ją lepiej nazwać. A tłem są słowa Ewangelii według świętego Łukasza, 15 rozdziału od pierwszego wersetu i brzmią tak. Garnęli się do niego, do Jezusa, wszyscy celnicy i grzesznicy, aby go słuchać. Faryzeusze natomiast oraz znawcy prawa szemrali z tego powodu i mówili: ten człowiek przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Wówczas Jezus opowiedział im taką przypowieść. No i właśnie Pan Jezus opowiada tym dwóm grupom ludzi przypowieść o ojcu i dwóch synach. Widzimy więc, że słuchaczami opowieści o ojcu i dwóch synach są dwie grupy ludzi. Uczeni w piśmie i faryzeusze. I właśnie oni wyznają taką teologię chwały. Dla nich świat jest prosty. Przestrzegasz przykazań, żyjesz po Bożemu, jesteś porządnym człowiekiem, to Pan Bóg będzie ci błogosławił, będzie patrzył przychylnie na twoje życie, nie spotka cię nic złego, będziesz szczęśliwym człowiekiem i będziesz zbawiony. Będziesz kiedyś w niebie. Prosty świat. I Jezus Chrystus nie pasuje tym ludziom, nie pasuje do ich schematu, choćby tylko z tego jednego powodu, że On przyciąga ludzi złych, ludzi, którymi tamci gardzili. Pewnie i my dzisiaj, przynajmniej ci, którzy uważamy się za porządnych, nie chcielibyśmy mieć z tą grupą, która była przyciągana przez Jezusa, do czynienia, gdyż byli to grzesznicy i celnicy, czyli ludzie, którzy <laughs> źle się prowadzili, których Pan Bóg nie obchodził. No, nie obchodził ich dlatego, bo grzech to jest przestępstwo przeciw Bożemu prawu. Więc skoro grzeszyli, to znaczy, że Panem Bogiem za bardzo się nie przejmowali. Jakiś czas temu w czasopiśmie New York Times pojawił się artykuł analizujący nowy trend polegający na tym, iż dorośli ludzie nadają sobie nowe imiona. Częściej robią to kobiety. Jedna z nich po rozwodzie nadała sobie nowe imię i oto jak ten fakt wyjaśnia. Nadanie sobie nowego imienia było pod wieloma względami symboliczne. Dla mnie to znaczy, że muszę wziąć pełną odpowiedzialność za swoje życie. Muszę sama zadbać o swoje szczęście, rozwinąć swoją siłę, stać się siłą napędową własnego życia. Brzmi to całkiem sensownie, jednak widać tutaj Samotność. Widać tutaj fakt, że osoba ta nie wierzy w to, że ktoś może jej pomóc, że ktoś może jej kibicować. Na pewno nie wierzy w to, że istnieje Pan Bóg, który miałby w tej sprawie nie tylko coś do powiedzenia, ale też i coś do zrobienia. Dlaczego przytoczyłem ten przykład? Otóż wydaje nam się, że za Chrystusem szli ludzie religijni, ludzie, którzy wierzyli w Pana Boga, którzy chcieli podobać się Panu Bogu i to oni naśladowali Jezusa. Nic bardziej mylnego. Przytoczyłem tę historię tej kobiety dlatego, iż wydaje mi się z dużą pewnością, że gdyby żyła w czasach Chrystusa, to ona szłaby za Jezusem. Ona byłaby jedną z osób, które garną się do Chrystusa, gdyż było w nim coś, co przyciągało właśnie niereligijnych ludzi. Właśnie ludzi, którym życie się rozsypało, ludzi, którzy nie potrafili sobie poradzić, nie potrafili znaleźć przyjaciół czy zrozumienia dla własnej drogi, a czasami wręcz sprzeciwiali się świadomie Panu Bogu, bo przecież nazwani byli grzesznikami. Celnicy to nic lepszego, bo to po prostu zdrajcy swoich pobratymców, kolaboranci. Może więc rzeczywistość nie jest taka prosta. Może jesteś ty bliżej Jezusa niż ci się wydaje. Może Jezus Chrystus, prawdziwy Bóg, jest kimś innym niż ci się wydaje. Jeszcze inny obraz. Czy ci, którzy patrzyli na ukrzyżowanie Chrystusa, widzieli i rozumieli drogi Boże? Absolutnie nie. Patrzyli na największy obraz miłości i łaski, a widzieli tylko ból i cierpienie. Po ludzku nie mieściło się w głowie, że to Bóg może działać w takich okolicznościach. Ludzka perspektywa wtedy została wyrażona bardzo jasno w słowach, jeśli jesteś, w słowach skierowanych do Jezusa, jeśli jesteś tym, za kogo się podajesz, jeśli jesteś Synem Bożym, to po prostu zstąp z krzyża. Nie rozumieli więc ci ludzie, że Bożą drogą właśnie było to, iż Jezus nie mógł z krzyża zstąpić. By ratować nas, ludzi, musiał na tym krzyżu pozostać i musiał na tym krzyżu umrzeć. Chciałbym was dzisiaj zostawić z taką oto myślą. Fakt, że dzieją się złe rzeczy, że cierpisz, że jesteś chory, że przeżywasz ból, stratę, cokolwiek, czego nie rozumiesz, wcale nie oznacza, że Bóg jest gdzieś daleko. Wierzę, że On jest blisko, że On się troszczy, że On czuwa, a na dowód Jego troski, Jego miłości przyjdzie tylko trochę poczekać. A będzie nim fakt, jak przejdziesz przez tą ciemną dolinę i kim się staniesz po drugiej stronie. Jak co tydzień chciałbym wam zadać kilka pytań. Można na nie odpowiedzieć w komentarzach. Oto te pytania. Czy Bóg odpowiada za zło i cierpienie? Jeśli tak, to dlaczego tak uważasz? A jeśli nie, kto jest za zło odpowiedzialny? Jak myślicie, dlaczego tak łatwo przychodzi nam winić innych za zło, które spotyka nas? Za tydzień wejdziemy głębiej w historię o ojcu i dwóch synach. Będzie to opowieść o trudach, cierpieniu, błędach, ale też i o postawach, zarówno złych, jak i fantastycznych. Dokładnie tak jak w naszym życiu. Zachęcam więc do wspólnej podróży. Żegnam się już dzisiaj. Do usłyszenia, do zobaczenia.